Dzisiaj chciałabym wyjaśnić, czym są drożdże dla naszych roślin, ponieważ często słyszę, że jest to odżywka. Drożdże nie są odżywką, są stymulatorem wzrostu. Wiem, że wiele osób znowu będzie uważało inaczej, dlatego postanowiłam wytłumaczyć Wam dlaczego. Powiem Wam, czym podlać rozsadę ogórków, aby uzyskać kilka razy większe krzaczki. Ten stymulator wzrostu wielokrotnie zwiększa rozwój systemu korzeniowego oraz części nadziemnej rośliny. Jak go przygotować? Do półlitrowego słoika z dobrze ciepłą wodą, tak około 30-35 stopni Celsjusza, wsypujemy 5 gram drożdży granulowanych, mieszamy i odczekujemy około 5 minut, aby dokładnie się rozpuściły. Wówczas dosypujemy do nich łyżkę stołową cukru, taką z małą górką, i ponownie mieszamy. W chłodnej wodzie drożdże nie będą pracować, a w gorącej je zabijemy. Ponieważ są one różnej wielkości, jeżeli chodzi o opakowania, proszę dokładnie odmierzyć 5 gram. Nasz roztwór wlewamy do wiadra z 5 litrami ciepłej wody. Możemy wcześniej wiadro z wodą postawić na słoneczku, aby się nagrzało. Bardzo ważne, aby na całym etapie przygotowania tego stymulatora wzrostu woda była dobrze ciepła. Całość ponownie musimy wymieszać i odstawiamy w ciepłe miejsce na 2 godziny. Uzyskaliśmy koncentrat, który wystarczy nam do wzmocnienia wielu roślin w naszym ogrodzie. Podlewać nasze rośliny powinniśmy wczesnym wieczorem, tak około godziny 17, aby nasza ziemia była jeszcze dobrze nagrzana. Po 2 godzinach nasz koncentrat musimy ponownie rozcieńczyć. Do 10-litrowego wiadra z 8 litrami ciepłej wody dolewamy 2 litry koncentratu. Mieszamy i podlewamy nasze roślinki po pół litra wokół każdej z nich. Jeżeli nasza rozsada jest zbyt słaba lub mała i wątła, to należy jeszcze bardziej ją rozcieńczyć wodą. Jeżeli ta ilość będzie dla Was niewystarczająca, to musicie zwiększyć proporcje, na przykład dwukrotnie wszystkiego więcej lub odpowiednio mniej, gdy jest za dużo. Ale proszę też pamiętać, że to, co już mamy przygotowane, musimy od razu zużyć. Nie możemy zostawić na przykład do dnia następnego, ponieważ utracimy właściwości naszych drożdży. Dlatego radzę przemyśleć, jaka jednorazowa ilość będzie nam potrzebna.
Jeszcze raz przypominam, że każdą odżywkę lub w tym wypadku roztwór drożdżowy zawsze polewamy po wilgotnej, a nie suchej glebie. Korzenie łatwiej ją pobierają i rezultat jej działania będzie również większy. Proszę pamiętać, że jest to stymulator wzrostu, to o czym już mówiłam, a nie odżywka, jak uważa większość osób i często o tym piszą w internecie. Roztwór ten nie może być zaliczany jako odżywka, ponieważ nie zawiera potrzebnego roślinom fosforu, potasu czy azotu. Zawiera on grzyby, które przyspieszają wzrost roślin i wspomagają rozwój ich systemu korzeniowego. Wspierają też rozwój pożytecznych mikroorganizmów glebowych, wspierając groźne grzyby chorobotwórcze. Są też dla naszych roślin rodzajem mikoryzy, gdyż pomagają im przyswajać z podłoża cenne substancje odżywcze. Grzyby zawarte w naszym roztworze od razu zaczynają pracować, przerabiają w ziemi organiczne składniki, wydzielając z niej azot i w bardzo małej ilości fosfor. Azot, czyli to, co jest potrzebne naszym roślinom do bujnego wzrostu. Sami przekonacie się, jak pięknie zaczną rosnąć, ponieważ system korzeniowy mocno się rozwinie, a dzięki temu zwiększy się też ich część nadziemna. Bardzo ważne jest, abyśmy stosowali ten roztwór z drożdży wyłącznie na początku uprawy, aby wzmocnić roślinę, ale przede wszystkim jej system korzeniowy. Później już nim nie podlewamy, ponieważ rośliny będą zwiększać swoją masę i na tym się skupiać kosztem owocowania. Dlatego nigdy nie zapominajmy o tym, że niezależnie od drożdży nasza grządka powinna być odżywiona na przykład nawozem lub kompostem. Powinniśmy stosować to łącznie, czyli i odżywka, i stymulator wzrostu. Ich zadanie jest inne. Można również przed podlaniem roztworem drożdżowym rozsypać wokół roślin na przykład popiół drzewny. Jeśli nasza ziemia nie ma składników odżywczych potrzebnych roślinom, a podlejemy drożdżami, to co się stanie? Zaczną one szybko rosnąć, zawiązywać zalążki owoców, a nie mając tego, co jest im niezbędne do rozwoju, mogą zacząć zrzucać kwiaty, zawiązki i dodatkowo będą podsychać. Omówiliśmy rolę drożdży w rozwoju rozsady w gruncie ogórków, ale możemy zastosować ją i do pozostałych roślin. Podane proporcje dotyczą drożdży granulowanych, do świeżych będą inne, ale to przygotuję dla Was w najbliższym czasie.